Witajcie, moi drodzy akwarystki i akwaryści. Skończyłem dzisiaj pracę nieco szybciej. Pogarniałem trochę w domu. Żony jeszcze nie ma, więc trochę się nudzę. Postanowiłem więc założyć taki testowy, malutki zbiorniczek dla takich przymarniałych już roślin. Chcę zobaczyć, czy uda mi się je odratować i postanowiłem trzymać je właśnie w tym małym, szklanym czymś, bo nie można tego nazwać akwarium. Mam tutaj właśnie jeden taki malutki szczepek rośliny, która no nieco zmarniała, może przez to, że w wyścigu o światło i miejsce no była słabsza. Tak wykorzystując pozostałości po poprzednim akwarium i po zakładaniu obecnego zbiornika, postanowiłem wsypać na spód odrobinę keramzytu i za chwilę przykryję to takim zwykłym, najprostszym kamykiem, żwirkiem akwariowym. Myślę, że taka warstwa kamyka wystarczy, ponieważ jest ona potrzebna nam tylko po to, aby keramzyt spod spodu nie uwalniał się do góry. Zalałem to wodą, która mi została z niedawnej podmiany, ponieważ zawsze zlewam to do butelki, żeby później móc karmić nią rośliny. Zasadziłem tutaj kilka takich szczepek, które dzisiaj wyłowiłem z wody, ponieważ no, nie zostały one jednak dobrze ugruntowione, nie ukorzeniły się, bądź były słabsze i dlatego trafiły do tego inkubatorka. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Mam nadzieję, że mój eksperyment się powiedzie i będę mógł z powrotem rośliny włożyć do głównego zbiornika. Dodam do tego małego zbiorniczka jeszcze odrobinę tego nawozu w płynie, którego kiedyś używałem w poprzednim akwarium. Teraz go nie używam ze względu na to, że mam krewetki, rośliny i tak rosną dobrze, ponieważ zostały wzbogacone nawozem w postaci kulek gliniano-torfowych. Także nie dodaję już tego, a zostało mi jeszcze odrobinę, więc czemu tego nie wykorzystać? Zatem wlejmy odrobinkę. Ciężko jest określić mi litraż tego małego zbiorniczka. Zatem kilka mililitrów tego płynu na pewno wystarczy. Zanim wpadnę na pomysł, gdzie dokładnie teraz umiejscowić ten nasz mały inkubator, żeby rośliny miały duży dostęp do słońca, na razie zlicuję go z dużym akwarium i pomyślę, co dalej z tym zrobić. Korzystając z okazji, przerzućmy się jeszcze na chwilę na główny zbiornik. Usunąłem z niego tę grotę z kamieni, którą niedawno zrobiłem. Nie chciałem ryzykować z zmianą parametrów w wodzie ze względu choćby na ramirezy, czy też na krewetki. Także groty już nie ma.
Jest ona tutaj, jest już tylko kolejnym dodatkiem, który znajduje się w mojej akwarystycznej szafce. No, może kiedyś jeszcze trafi do użytku, zobaczymy. Na tę chwilę jest poza akwarium i na razie tak zostanie. A skoro już była mowa o mojej akwaszafce, to wygląda ona w ten sposób. Na górze możemy zaobserwować wszystkie pokarmy, którymi karmię moje ryby. Szczypce do sadzenia roślin, długie szczypce. A cóż, miarkę do dawkowania pokarmu mrożonego, ceramika do filtra, która obecnie stamtąd wyjechała, bakterie nitryfikacyjne, które daję co drugą podmianę do wody, uzdatniacz wody, którego nie używam, ale dostałem go w gratisie, także jest. Pozostałości po poprzedniej aranżacji przejściowej, co prawda. Jest to ten <laughs> nielubiany, wspomniany kiedyś przez pana Rafała zamek, domek ceramiczny. Kulki gliniano-torfowe. Ach, i tutaj jest. Tu jest cała tajemnica mojego akwarium. Kalendarzyk, w którym zapisuję sobie wszystkie niezbędne informacje. Typu kiedy była robiona ostatnia podmiana, co było dodatkowo czyszczone, co wymieniane, tak żeby być na bieżąco i nie musieć tego wszystkiego spamiętywać. Na dole mamy karton z innymi takimi szpargałami. Małą siatkę, duża siatka jest na zewnątrz. Tutaj mamy, o, jeszcze jedna szmatka wypadła. Tutaj mamy odmulacz, ale rzadko go używam, ponieważ filtr wszystko super zbiera. Także kirysy też robią swoją robotę, cały czas pływając po dnie. Wzburzają delikatnie wodę, tak żeby ten cały, za przeproszeniem, syf mógł trafić tam, gdzie jego miejsce, czyli do filtra. Jak widzicie, rybki nadal mają się świetnie. Deszczownia poprzez podwyższenie jej poziomu świetnie napowietrza całe akwarium. Także na tę chwilę wygląda to właśnie tak. Poobserwujmy jeszcze chwilę z bliska to, co dzieje się w naszym akwarium.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Standardowo zachęcam do lajkowania, komentowania oraz subskrypcji. Dzięki wielkie, cześć, do następnego.